dwa tysiące dwudziesty rok powoli się kończy. Święta przed nami, inne niż zwykle.
Czas na życzenia, tak?
Czas na życzenia. Czas na wszystko, co dobre, co najlepsze, co zwykle trzymało się na święta jako delicje najwspanialsze. Radości, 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 bo z radości bierze się wszystko. Nawet tej radości przysyłanej dla bliskich, bo dzisiaj takie czasy.
Żeglarze czegoż mogą sobie życzyć? Życzyć wspaniałych rejsów, poznania nowych miejsc, odwiedzenia miejsc na jeziorach, na morzach, spotkania ciekawych ludzi. Właśnie dzięki żeglarstwu tego Wam życzymy. Życzymy Wam wesołych świąt.
Życzymy Wam wesołych świąt!